Stronie i wpychamy nogę pod brodę partnera. I teraz jest ciach
O.
i kończymy. Trzymanie jedno, dźwignia drugie. O, blokuję go na nodze i tu. W bok do partnera. Ręka zostaje. Idę. Dźwignia lub trzymanie, jak to lubi. W ten sposób. Jak partner próbuje wkładać rękę od dołu, ciach i zapinamy sęka. Jak tylko włożył rękę od dołu, ciach, skręcam się, pociągam i zapinamy sęka. Próbujemy.